Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, jestem AzmeigT, a to jest nasz już trzeci odcinek z King's Bounty Wojowniczej Księżniczki. Jak widzicie, zaczynamy już w tym samym miejscu, w którym skończyliśmy ostatnią grę. Mamy armię zrekrutowaną, tylko sobie tego zbrojnego dokupimy. Mogę odpauzować i ruszamy na podbój, moi drodzy, ruszamy na podbój. Myślę, czy by czegoś tu nie kupić. Ściszę sobie trochę grę. Dobrze, moi drodzy, no w takim razie jedziemy pierwsze bitwy rozgrywać. Myślę, tych sklejemy najpierw. O, uciekają, widzę, że jesteśmy za mocni. Ale i tak ich pobijemy. O. To kto? A też yy, jakiś zależny. Zaatakujemy uciekającego wroga, bo zawsze więcej doświadczenia jest. Tu mam właśnie podpowiedź, o co z tym chodzi. Mm, dostaliśmy mm, blokadę, tak, nie możemy yy, atakować magicznie. To jest właśnie skill od łowcy wiedźm, że on może zablokować umiejętności innych magów. Bardzo przydatne, szczególnie przeciwko kapłanom, inkwizytorom. Dobrze, więc tak, więc co my tu mamy? Mamy y, błogosławieństwo. Rzucilibyśmy sobie je na łucznika. Skopalibyśmy, myślę, że tych dwóch łuczników. Yy, oczywiście królewskie węże i łowca wiedźm są bardzo groźni. Na szczęście to jest jeden królewski wąż, to nie będzie takiego problemu. Co zmienia fakt, że zaczekam. O, tylko to. Zaczekam sobie, to wystrzelicie w kogoś. Czekam jak najdalej, żeby oni musieli podejść, a nie ja. A właśnie, magiczna blokada jeszcze strzela we mnie, jak, jak ja próbuję coś robić. Czyli atakować magiem. Łucznik już może podejść. Yy, spowolnimy. Ile ty masz ruchu? Ty masz trochę tego ruchu. To spowolnimy może ciebie. Znaczy nie, ty masz mało życia, to spowolnimy jego. Dobrze. Yy, <clears throat> yy, tak. Odcinki postaram się robić dość krótkie, dość krótkie, bo po prostu yy, im krótszy odcinek, tym będzie mi się i łatwiej nagrywało, i wam, myślę, lepiej oglądało. Nie ma co robić jakichś specjalnie długich odcinków.
Ale mówię, zobaczymy, zobaczymy yy, jak to będzie. Mówię, odcinki mówię, piętnaście dwadzieścia minut, bo yy, czasami może być potrzeba zrobić dłuższy, a czasami wystarczy taki krótki, zwykły odcinek piętnastominutowy. Więc wszystko będzie zależeć od sytuacji. Dzisiaj sobie myślę, yy, ubijemy tych yy, przeciwników i ruszymy sobie yy, do świątyni. No, może będziemy mieli szczęście? O, mieliśmy szczęście, fajnie. Nie, nawet jeśli go byśmy nie zabili, to byśmy go podpalili, to by podpalenie go dobiło. A właśnie, łowcy wiedźm nie mogą być celem żadnych właśnie błogosławieństw, yy, czy, czy uzdro-, yy, nie uzdrowień, tylko błogosławieństw, tam jakichś buffów, ponieważ oni w tym momencie, yy, my tracimy manę, żeby ich zczarować, ale nic nie zyskujemy. O, dostaliśmy kajdany na niego, ale to już się nam nie przyda w tej bitwie. O, widzę, że on ma, on ma pierwszy ruch jednak. Ale to się będę szybko skończyć. A, smokiem go dobijemy, żeby mieć doświadczenie dla smoka. Tak jak mówiłem, y, zabicie oddziału, szczególnie to jest właśnie, właśnie łowca wiedźm jest chyba jednostką trzeciopoziomową, albo tak, trzeciopoziomową. I on daje całkiem dużo doświadczenia. Dobrze, moi drodzy, wygraliśmy bitwę. O, damy mu y, ulepszenie miażdżącego ciosu. Mamy mapę żeglugi. Mapy żeglugi przydają się nam do tego, że możemy żeglować między wyspami. Tu mamy właśnie szkarłatny wiatr. A my jesteśmy na Debirze, pierwszej wyspie. Więc tak, yy, co my tu mamy? O, fajne zwoje. Jakieś jednostki, a tylko berserkerzy. O, co torba na zwoje. O, pięć trujących czaszek. Weźmiemy sobie, to jest za zadanie jakieś, bo widziałem, że to jest jakieś zadanie w...
Hmm. Wiecie co? Hmm, zobaczymy. Nie wiem, z kim się właśnie bije. Yy, oby nie był jakiś bardzo trudny, ale no zobaczymy. Yy, nie pamiętam, szczerze mówiąc, tego. Hmm. Ciekawie. Yy, co my tu mamy? Czym ja mógłbym go potraktować? No właściwie w tej chwili niczym. Tylko smoczek mógłby przywalić rycerzowi. Widzicie, taki smok właśnie teraz jest dobry na takich rycerzy, którzy mają bardzo dużo H P, bo ten smok rzeczywiście robi nam grę na początku. Co oni mają? Damy mu magiczną blokadę, żeby nie mógł ani uzdrowić, ani pobłogosławić rycerza. Wesprzemy się magicznie. No i ruszymy do przodu, jak to jest nasza, jako to jest nasza najmocniejsza jednostka. Zobaczcie de facto, ile rycerz... O, w chłopów nam bije. Yy, tak, tylko jedno, jedno obrażenie zadało, ale w chłopów nam, nam będą bić, to będą nam zabijać jednostki. A zabijanie jednostek sprawi, że nie będziemy mieli bitwy bez strat. A bitwy bez strat przyczyniają się do achievementa, który nam za, za to daje dowodzenie. Czyli możemy więcej po prostu jednostek zatrudniać. Bardzo przydatny właśnie achievement. Nie, on ma jeszcze pięćdziesiąt sześć H P-ków. Dobra, no to... Mm, <laughs> co wam tu kazać robić? Byśmy tak zrobili. Yy, jak widzicie, ich nie mogę pobłogosławić. Trochę błąd zrobiłem teraz, ale nieważne. No, strzelę sobie w, w niego. Trochę pana rycerza spowolnimy. Będzie miał tylko jeden ruchu. Bardzo fajne. No, zbrojni, myślę, polecę na tych chłopów. E, ci chłopi... A, stój tutaj w miejscu. E, co ty możesz zrobić? Możesz zabić tego rycerza, to super. Zabijemy tego rycerza. No i dobijemy kapłana. Yy, następnie nasz kapłan robi ruch, żeby dać naszemu łucznikowi dobić przeciwnika. O. Piękne zbliżenie i, moi drodzy, kolejna bitwa wygrana przez nas.
Dobrze. Jak chcecie, to będę czytał głośno te teksty, tylko musicie mi to powiedzieć w komentarzach, albo nie wiem, może zacznę tak robić od przyszłego odcinka. Albo nie, jeszcze od następnego, bo tym nie wiem. Dobrze, zastanowię się nad tym pomysłem. Ale bardzo fajny hełm. O, on, ale on ma zwój na bezradność. To jest super czar. Jeden z moich ulubionych zresztą. Yy, bo on daje nam dość yy, duży ten, dość, yy, dość duży minus do obrony przeciwnika. Yy, tak, skaczę teraz między okienkami, bo chciałem wam pokazać to, że mam tak, mam hełm, który daje mi dość dużą premię do obrony, plus cztery i tylko minus jeden do ataku. To jest też bardzo fajny patent oficerski, można go potem rozwijać i on nam daje plus do doświadczenia i złota po walce. No i mam to samo łuczkowe broń yy, i tarczę, no i portret, który daje mi plus jeden do morale dla ludzi. Co możemy sobie rozwinąć? Yy, możemy sobie rozwinąć yy, możemy sobie rozwinąć yy, chwałę przede wszystkim. I możemy sobie zatrudnić nowych wojowników. Jak widzicie, mamy już naprawdę konkretną armię. stu chłopów to już jest naprawdę dobra armia jak na ten moment gry. Dobrze. I tak sobie myślę, że stoczymy sobie jedną bitwę. Yy... A tak, to jest misja na kapłanów. Yy... Chyba rzeczywiście będę wam czytał to. Yy... No bo myślę, to może być w miarę fajne. Yy, żebyście wiedzieli, o co chodzi, bo ja tak dość szybko klikam, ponieważ ja te yy, teksty znam, więc myślę, będzie mi w miarę, w miarę łatwo je wam czytać. Yy, dobrze, zrobimy tam jeszcze bitwę, myślę, będziemy kończyć odcinek, bo już trochę trwa. Yy, tak, tu mamy grupę ważek. Ważki są słabe, ale mają jedną wkurzającą zdolność, osłabienie. Rzucają ją na nas. Yy, jeśli tyl, jak tylko nas zaatakują, mam ileś tam procent szans, tak, trzydzieści procent szans. Nieciekawe zaklęcie, ale jeszcze one mają paraliż. Hmm. <laughs> To dodali jej w tej wersji gry. Hmm. Wypróbujemy sobie piorun kulisty, co? Pamiętam, jak działa, więc... Więc smoczku, działaj.
Nie pamiętam, jak działa ten piorun kulisty. On chyba się przenosił i strzelał, tak. No, tylko tak trochę słabo. On chyba procentowo bije. Dobra, no nic. W takim razie yy, ustawimy się tak. No, nim tu podejdziemy. O, dostał bonus na zadawane obrażenia od ognia. Już nim możemy podejść, bo mu się nic nie stanie. O, tym jeszcze przywalimy. No, za minimum walnęliśmy, to nie fajnie. Oj, też trochę błąd zrobiłem. Nie wiem, jakoś nie myślę dzisiaj. Mogłem zbrojnymi zablokować drogę i nie by mi nic nie zrobili. Chłopów będziemy w ostateczności używać jako takie mięso armatnie, bo nie chcę tracić tych jednostek po prostu. No, znowu ze sześć, tak, to procentowo bije. Tak, to procentowo bije, tylko teraz trzeba to ładnie obliczyć chyba. To jakoś malutko bije. Musiałem dokładnie przeczytać, ile to biło. Dobrze, a ważki nam widzę, no konkretnie biją tych zbrojnych. Się uzdrowiliśmy naszego zbrojnego. Yy, pobłogosławimy go sobie. Ja sprawdzę, jak to działa. Tak, to jest procentowo. Procentowo dziesięć do piętnastu procent oddziału. dziesięć do piętnastu. No i smoczkiem skopiemy go. Dobrze, moi kochani. Jak widzicie, wygrywamy bitwę. Zobaczymy sobie ekran końcowy bitwy. Czarne jednorożce, bardzo fajne jednostki. O, jak widzicie, skończyliśmy walkę i ja wam dziękuję bardzo za ten odcinek. I mam nadzieję, że wam się spodobało. Zostawcie łapkę w górę, skomentujcie, subskrybujcie, jeśli chcecie. Pojawi wam się adnotacja tutaj do subskrypcji mojego kanału. I przede wszystkim zachęcam was do komentowania, do konstruktywnej krytyki mojego kanału. I do zobaczenia już w czwartym odcinku. Cześć!